Co ty wyprawiasz?
Za chwilę wyrównam!
Cholera, nie ma spadochronu!
Przecież wiem! Przygotuj się do skoku!
Chyba sobie żartujesz!
Johna, nie mamy wyjścia!
Czy tobie całkiem odwaliło?
Nie mamy wyboru!
Nie wyskoczę z tego samolotu!
No dalej! No dalej! Johna, jesteś? Och, cholera.
Cholera.
Lara, nic ci nie jest?
Johna, jestem tu. Tylko trochę utknęłam. Ach, skała przygniotła mi nogę.
Sprowadzę pomoc.
Nie, depczę trójcy po piętach. Nie chcę zwracać na siebie uwagi.
Już tam idę.
To mi długo nie zajmie.
Jonah, wydostałam się. Uważaj, po drodze jest pełno pułapek.
Okej. Trójca się jeszcze nie wycofała.
Czegoś tam pilnuje.
Sześć tygodni i nadal nie wiemy, kto dowodzi lokalną komórką Trójcy. Rozmawiałem z ludźmi w mieście. Oczekują wizyty ważnego gościa podczas Dia de Muertos. Nazywa się Dominguez. Trzeba mu się przyjrzeć.
Jonah, udało mi się.
Jestem w drodze. Już prawie.
Wybacz, że nie poczekałam. Uważaj. Piękne.
Lara! Rany. Popatrz na to miejsce. Warto było prowadzić badania. Znamy zamiary Trójcy.
Tak, naprawdę nie chcieli, żebyśmy tu weszli.
Dobrze, że były notatki ojca.
Mhm.
Widziałem, jak zawalił się na ciebie tunel. Mam rzucić okiem na rany?
Nie, nic mi nie jest.
Co to jest?
To konstelacje. Ta inskrypcja to jakaś zagadka. Różowa ryba i góra ze srebrną koroną.
Różowa ryba?
Jest tu jakaś data. Ale coś tutaj nie gra. A wygląda, że ktoś się uszkodził, może celowo.
Trójca dokonała sabotażu? Przeważnie wszystko niszczą.
Nie, te uszkodzenia są starsze. Ale kto miałby przy tym grzebać?
Lara! Musimy się stąd wydostać! Lara!
Nie, muszę to mieć.
No dawaj! Ruchy! Ruchy!
Szybciej!
Dawaj!
Ach. Ach. Gdybyś mnie nie wyciągnął, wciąż bym robiła zdjęcia.
Wciąż byś tam była, ale nic byś nie robiła.
Ach, Johna.
Hej, chcesz się odświeżyć? Przegrupujemy się w kawiarni. Doktor Dominguez ma tam być w nocy.
Brzmi nieźle. Spróbuję to rozwiązać. Sprawdzę, czy ta data ma jakiś związek.
Dobra. Różowa ryba, góry ze srebrną koroną. Sprawdzę to. Podobno mają w tym barze naprawdę dobre żarcie.
Hmm.
Znam kucharza.
Mm, nie jestem specjalnie głodna.
Co? Po czymś takim? Umieram z głodu. Mógłbym zjeść wieloryba. Tam jest.
Mamy coś nowego o Dominguezie?
Niewiele. Nadzoruje tu wykopaliska Trójcy.
Ojciec wspominał go w swoim dzienniku. I to nie raz. Jest ekspertem od ruin przedkolonialnych.
Mówią, że to równy gość. Pomaga miasteczku. Jak tam noga?
Johna, popatrz. To zagadka. To opis drogi. By znaleźć miasto, idź wybrzeżem na południe, póki nie trafisz na różową rybę.
Znalazłem coś, co pasuje. To różowe delfiny. Żyją tylko w Amazonce.
Dalej idzie to tak. Następnie idź za sercem węża aż do góry ze srebrną koroną. A popatrz na to. To jest konstelacja Hydry, czyli węża. Ta gwiazda jest jej sercem. Wyznacza południowy zachód.
Czyli co? Południowy zachód od Amazonki? Brazylia?
Peru.
Peru?
No dobra. To ta data z ruin, widzisz? Tu widać uszkodzenia. Ta liczba wygląda jak majańska trzynastka. Ale jeśli to naprawdę jest ósemka, uwzględniając precesję, to...
Co?
A, precesję. Ziemia jest nachylona, więc wraz z upływem czasu gwiazdy pojawiają się na horyzoncie w zupełnie innym miejscu.
Rozumiem.
W majańskim kalendarzu to dwa tysiące lat różnicy. Wtedy serce węża wskazywało dokładnie na zachód.
Więc to dlatego jest w Peru, a nie w Brazylii.
Trójca poszukuje w złym miejscu.
Dokładnie. Musimy poszukać góry ze srebrną koroną w Peru. Jest tego więcej, coś o jakimś e, kluczu. Czego poszukuje trójca w ukrytym mieście?
Doktorze, znaleźliśmy ją.
Tak? Gdzie jest?
Też to słyszałaś.
Sprawdźmy, gdzie pójdzie.
Czekaj, chwila. Będziemy rzucać się w oczy. Spróbujmy się wtopić. Ludzie trójcy są uzbrojeni. Ponoć ściągnęli posiłki.
Nie przeszkodzę im. Nie chcę powtórki z ostatniej komórki, którą zdjęliśmy.
Wiedzą, że byliśmy w drugim miejscu. Czyli nici z wolnej nocki.
Gdzie zniknął Dominguez?
Nie może być daleko. Musi być gdzieś na dziedzińcu.
Tak.
Rozejrzyjmy się.
Ktoś musi coś wiedzieć.
Ej, Sami, jak leci?
Ach, na widok tego jedzenia zaczyna burczeć mi w brzuchu.
Powinnaś była coś zjeść.
<laughs> Byłam zbyt podekscytowana.
A jak zwykle.
Młodość marnowana jest przez młodych, złotko.
<laughs> Tak się mówi.
Nie ja. Ja miałam prawdziwie dziką młodość.
Gdzie on się podział?
Nie przestawajmy szukać.
Proszę, proszę, częstujcie się.
Mm, pachnie przepysznie.
O, nagle masz czas na jedzenie.
<laughs> Wtapiam się w tłum.
Jak twoja noga.
Dobrze, kiedy o niej nie myślę. Widzisz go?
Nie, nie przestawajmy szukać.
Patrz, to dla mojego ojca.